Miasta Legionowa.
Kwiecień jest Światowym Miesiącem Wiedzy na temat autyzmu.
Dlatego robimy wiele, żeby wyjść naprzeciw i szukać rozwiązań tego problemu.
Na inaugurację wydarzeń związanych z jego obchodami Powiatowa Instytucja Kultury wspólnie z Zespołem Szkolno-Przedszkolnym Milenium oraz Fundacją Promień Słońca zorganizowały w pierwszą sobotę kwietnia konferencję naukową zatytułowaną Autyzm – życie z zespołem Aspergera. Wydarzenie to odbyło się w ramach tegorocznych Dni Osób Niepełnosprawnych Miasta Legionowo i Powiatu Legionowskiego.
Zainteresowanie konferencją przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Już właściwie wiele dni naprzód nie było miejsc, była lista rezerwowa. Ja myślę, że to jest rzecz bardzo potrzebna. W tej chwili coraz większy mamy odsetek społeczności dotkniętej tym problemem, czy autyzmem, czy zespołem Aspergera, ale myślę, że też jest coraz większa świadomość społeczna, ludzie chcą się dowiedzieć czegoś więcej.
Szacuje się, że każdego roku około 2% rodzących się ma zaburzenia ze spektrum autyzmu.
Chcemy jako władze powiatu legionowskiego odpowiadać na ten problem. Z jednej strony realizujemy takie tak zwane twarde przedsięwzięcia. Przygotowaliśmy na przykład przedszkole dla dzieci autystycznych i bardzo intensywnie szkolimy kadrę w zakresie terapii behawioralnej, która jest taką najlepszą terapią tego zaburzenia. Działamy też na rzecz podnoszenia świadomości tego problemu. I już od 2 lat w ramach programu Powiatowych Dni Osób Niepełnosprawnych organizujemy konferencje.
Ubiegłoroczna była poświęcona terapii behawioralnej w leczeniu autyzmu, a w tym roku rozmawiano na temat zespołu Aspergera. Konferencję poprowadził specjalny gość z Niemiec, dr Peter Schmidt, osoba również cierpiąca na tę chorobę. Schmidt jest autorem trzech popularnych książek, w których opisuje swoje życie z zespołem Aspergera. Pierwsza jest poświęcona jego dzieciństwu i relacjom z rodziną i rówieśnikami, druga opisuje okres dojrzewania i wchodzenie w dorosłość, a trzecia to z kolei zestaw przemyśleń autora na temat funkcjonowania dorosłego człowieka zarówno w życiu rodzinnym, jak i zawodowym. Podczas konferencji swoją wiedzą, przeżyciami i przemyśleniami dzielił się z mieszkańcami nie tylko naszego powiatu, ale i całego kraju.
This lecture will be about
Ten wykład będzie dotyczył autyzmu, tego, jak autysta radzi sobie w szkole. Będę opowiadał o swoich doświadczeniach autysty ze szkoły i o tym, jak można uczynić szkołę bardziej przyjaznym dla autystów środowiskiem, tak żeby autystom łatwiej było przez nią przejść.
Takiej wiedzy, jak się okazuje, wiele osób bardzo poszukuje.
Ja jestem tu ze względu na mojego 15-letniego syna. A moje oczekiwania są takie, żeby jeszcze bardziej być świadomym tego, jak pracować z takim chłopcem w domu, jak mogę mu bardziej jeszcze pomóc tak naprawdę. Pomóc mu z taką, znaczy wprowadzić go w dorosłe życie, bo to jest 15-letni chłopiec.
Nic więc zatem dziwnego, że władze powiatu zapowiadają, że tego typu konferencje będą dalej organizowane, a problemu autyzmu na pewno nie będą bagatelizować.
Takie konferencje będziemy organizować na pewno co roku przy okazji Światowego Dnia Świadomości Autyzmu. Poza tym na stałe z tym problemem Na stałe tym problemem zajmuje się nasze przedszkole specjalne i wszystkich zainteresowanych tematyką autyzmu, tematyką terapii zaburzeń autystycznych zapraszamy do naszego przedszkola i tam będą mogli uzyskać różne informacje.
Oprócz zajęć edukacyjnych, które realizujemy w ramach podstawy programowej, zajęć wspierających, rewalidacyjnych, specjalistycznych, projektu unijnego, prowadzimy również warsztaty. Warsztaty dla rodziców, dla specjalistów z placówek ogólnodostępnych, tam gdzie również kształcone są dzieci z autyzmem.
Kolejne dwa duże wydarzenia zorganizowane w ramach tegorocznych Dni Osób Niepełnosprawnych to plener malarski i paraolimpiada. Odbędą się one odpowiednio 12 i 13 maja. Obie imprezy startują o godzinie 10.